Witam bardzo serdecznie wszystkie byki na moim kanale i zapraszam do czytania na lato, miłość, yy, wakacje dwa tysiące dwudziesty drugi. Kochani, sprawdzę dla Was energię, czy możecie kogoś poznać w te wakacje, jak będą wyglądały sprawy sercowe, uczuciowe, dla singli właśnie i dla osób w relacjach. Przypominam, kochani, że czytanie jest ogólne, nie będzie rezonowało z każdym z Was, natomiast jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, śmiało zapraszam do kontaktu. Adres mailowy znajdziecie pod tym filmem. Dowolna ilość pytań pięćdziesiąt złotych i czytania roczne z uwzględnieniem każdej sfery życia sto złotych. W tym również możecie mi zadać kilka pytań. Wykonuję rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse, rytuały separacyjne oraz bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale karty społeczność znajdziecie ofertę wraz ze zdjęciami i opisami. Także, kochani, warto dobrać odpowiedni kamień dla siebie. Wówczas działa on jak osobisty amulet. Zobaczmy, drogie byki, dla Was wakacje. Zaczniemy od singli. Czy możecie kogoś poznać? Jak wygląda obecnie Wasza sytuacja uczuciowa? Sprawiedliwość, kochani. Wy tutaj zamykacie jakiś rozdział swojego życia. Być może są tu sprawy sądowe, rozwody, rozstania. Teraz w ogóle, kochani, mamy taką energię pomiędzy czerwcem a październikiem, że dużo związków będzie się rozpadało, będzie dużo rozwodów, ponieważ prawda wychodzi na jaw, tak? Tylko to, co trwałe, szczere, prawdziwe wygra. Reszta po prostu gdzieś odchodzi do przeszłości. I tutaj, moje drogie byczki, mam taką informację dla Was, żeby nie trzymać się kurczowo czegoś, co nie ma racji bytu, tak? Co się wypaliło, co jest po prostu gdzieś już zbędnym balastem w Waszym życiu. Nie przynosi Wam radości, spełnienia, jest toksyczne, od tego należy się uwolnić. Teraz przychodzą tylko zmiany przeznaczeniowe. I kochani, kto do Was zmierza w te wakacje? Siła. Lew, lew, yy, może być lew, energia ognista, baran, strzelec, ale kochani, tu jest dużo ognia, dużo pasji, namiętności, no taka osoba bardzo mocno przyciągająca, jak magnes wręcz, tak? Dużo chemii, no ba- bardzo, bardzo fajnie. To będzie ktoś aktywny, ktoś, kto po prostu wszędzie jest go pełno, kocha życie, kocha ludzi, kocha dobrą zabawę, no i taka bardzo ognista osoba, tak? No i tutaj, kochani, Wy się będziecie przyglądać tej relacji, tak? Bo na początku możecie się troszeczkę bać podejść, że się tym ogniem sparzycie, tak? Bo tej osoby jest wszędzie pełno. Może być to jakaś znana osoba, lubiana, podziwiana, może mieć ogromny temperament, tak? I Was na początku troszeczkę może to przerażać, bo Wy jesteście znakiem ziemskim, takim stałym. Wy chcecie stabilizacji, możecie się po prostu bać, czy z tą osobą faktycznie będzie można stworzyć coś przyszłościowego, czy ta osoba E, tutaj będzie nadawała się do stałej, stabilnej relacji, tak? No i ten wisielec też mówi o takim przyglądaniu się, o przeczekaniu, o spojrzeniu na tą osobę z innej perspektywy, tak? Żeby nie zakładać różowej maski od razu na twarz, tylko po prostu nie patrzeć przez te różowe okulary, tak? Tylko po prostu od razu mieć taki wgląd prawdziwy tej osoby. No i królowa buław. Ewidentnie ktoś ognisty do Was zmierza, kochani, tak? Kobieta z pasją, może to być samotna matka z dzieckiem, może to być osoba, która Dobrze sobie w życiu radzi, ma własną firmę albo po prostu dobrze zarabia, jest poukładana, ustatkowana. I ta osoba naprawdę jest taka zaradna. Na tej osobie można polegać, ale tej osoby jest wszędzie pełno, tak? Może Wam na przykład przeszkadzać to, że ta osoba jest piękna, tak? Może, jeżeli jesteście panami, no możecie spotkać taką kobietę. Jeżeli kobietami, to takiego mężczyznę, że po prostu no, wszędzie go będzie pełno, ta osoba będzie przystojna, piękna, no i wszyscy będą się za tą osobą oglądać, tak? Może Wam to troszeczkę przeszkadzać, bo poczujecie lekką zazdrość, tak? Natomiast ta osoba, broń Boże, nie, nie lata na, na dwa fronty. Nie jest to osoba e, zmienna. Jest to po prostu taka osoba ognista, tak? No ma w sobie ten temperament, ma urok, no ale to jest w niej właśnie fajne. Piątka pentakli. <clears throat> Troszeczkę się obawiacie, kochani, jednak wejścia w te relacje. Troszeczkę będziecie się bali, czy to po prostu nie zakończy się tylko letnim romansem. Czy to nie będzie po prostu tylko chwilowe, tak? Ja widzę w Was dużo obaw, natomiast nie bójcie się, karta Słońca. Karta Słońca jest kartą ochronną całego rozkładu. Ona mówi o tym, że tutaj trzeba zaufać, tak? To będzie piękna wakacyjna miłość, piękne połączenie. Ta osoba będzie tak ciepła, tak kochająca, dużo ognia, dużo namiętności. Faktycznie się zacznie od romansu, ale zobaczcie, tutaj pojawia się Królowa Kielichów, czyli z biegiem czasu uczucia zaczną tutaj się pojawiać, zacznie to wszystko wchodzić na wyższy level. No i kochani, mimo tych waszych obaw, papież, osoba do związku, do stałej relacji, tak? Możecie myśleć przyszłościowo właśnie o założeniu rodziny, o wejściu w związek małżeński. Tak jak powiedziałam, teraz są relacje przeznaczeniowe. Los wam daje to, na co sobie zasłużyliście do tej pory, tak? Także nie bójcie się wejść w te relacje, bo to może być ktoś właśnie mm, faktycznie wam odgórnie pisany. Natomiast w was jest naprawdę dużo obaw, jest ogrom obaw e, o te relacje, tak? Wy się boicie zranienia, być może wcześniej ktoś was zranił, nie docenił, byliście w relacji, która gdzieś była naprawdę toksyczna. Boicie się tego zubożenia, tak? Że sytuacja się powtórzy, ale nie powtórzy, kochani, to jest bratnia dusza. To jest bratnia dusza, albo osoba z przeszłości, albo z poprzedniego wcielenia. Tu będzie od razu takie połączenie dusz, także kochani, nie martwcie się tym, tu jest dużo ognia oczywiście, ale mówię, no ta pasja jest fajna, tak? No niektórzy lubią taki ogień w relacji, jak się wszystko zaczyna od takiego wow, te motyle w brzuchu, tak? Nas do, do siebie przyciąga jak magnes, my jesteśmy dla siebie stworzeni, czujemy właśnie tą chemię, tą chęć po prostu bycia razem, przebywania razem, spędzania czasu, tak? I tak to się, kochani, zacznie tutaj dla Was. Także drogie byczki, Wy się niczego nie obawiajcie, niczym nie stresujcie, bo to będzie ktoś faktycznie do fajnej, stałej relacji. Także warto w to wejść, warto zainwestować. Sprawdźmy byczki, które są w związkach, relacjach, jak to będzie wyglądało w najbliższym czasie.
Co to lato przyniesie dla Waszego związku, dla Waszej relacji? Karta Maga. Początki, możliwości, czas działania. Od Was wszystko będzie zależało, kochani, jak Wy pokierujecie tą relację. Wy macie wszelkie atuty, narzędzia w ręku ku temu, żeby to wszystko ruszyć do przodu, tak? Diabeł. No diabeł mówi o miłości, o seksie, o namiętności, o pożądaniu, ale też czasami o takim uzależnieniu od drugiej osoby, tak? Takim toksycznym uzależnieniu tej relacji. No i księżyc, jakieś niepewne sprawy. No tu możecie mieć do czynienia z kimś, kto faktycznie przy tych trzech kartach już, trzy arkana wielkie, kochani, księżyc, diabeł, mag. To może być osoba toksyczna, to może być osoba, która mm, no faktycznie nie ma na Was dobrego wpływu. Nie wiem, czy nie należałoby się uwolnić od tej osoby, tak? Trzyma Was jakiś majątek, yy, może nieruchomość, yy, być może jesteście z tą osobą w relacji, w małżeństwie, tak? No i tu macie jakieś wspólne właśnie majątki, to Was trzyma, ale widzę takie uzależnienie, toksyczność wręcz, która już wychodzi z tej relacji, kochani. A tu jest potrzebne umiarkowanie, dużo miłości, król kielichów, szóstka mieczy, kochani. Tutaj w tej relacji potrzeba właśnie uczuć. Potrzeba wyrażania uczuć jest pokazana, tak? Jakaś przeprowadzka, wyjazd wspólny na wakacje, kochani. Przede wszystkim. Pomimo tego, że są jakieś niejasności, są jakieś toksyczności, ja tu nie widzę trójkątów. Chodzi przede wszystkim o to, że u Was się już tak toksycznie zrobiło, że już się przyzwyczailiście do siebie. Mieszkacie pod jednym dachem. Tutaj przede wszystkim jest prośba od kart, żebyście, kochani, bardziej uczuciowo się angażowali w tę waszą relację, okazywali sobie uczucia, wsparcie, żeby ta druga osoba też czuła, że jesteście, że nie tylko mieszkacie razem, ale też jesteście dla siebie, tak? A nie obok siebie. Bo czasem można być samotnym w związku, będąc obok kogoś. Ale tutaj ewidentnie karty mówią, zadbaj o te relacje, zadbaj o to, żeby tutaj była taka wzajemna chęć przebywania razem, tak? Spędzania wspólnie czasu. Wyjedźcie sobie gdzieś razem, okazujcie sobie uczucia, kochani. Bo tu widzę, że ktoś jest zamknięty na te uczucia, komuś brakuje tych uczuć. Stoi w takiej postawie walecznej, tu jest jakaś ofensywa, jakiś atak. No właśnie, kochani, tutaj trzeba wyjść z inicjatywą właśnie rozruszenia trochę w tej relacji, tak? Jeżeli nie jesteście w związku, to tu ktoś może się oświadczyć w te wakacje. Tu widzę zaręczyny, pierścionek. Hmm, widzę chęć ruszenia do przodu. Na razie tu jest tylko właśnie chemia, romans, namiętność, ale to może pójść do przodu, tak? Ktoś skrywa swoje prawdziwe uczucia, ktoś nie mówi o tych uczuciach. Natomiast widzę wyjazd wakacyjny, który Was gdzieś połączy. Tutaj faktycznie widzę ofertę zaręczyn, hmm, ofertę połączenia się, tak? I tutaj to prowadzi do stałego związku, do stabilizacji, tak? Szczęśliwa rodzina, wspólne zamieszkanie, ruszenie do przodu z tą relacją. Także kochani, tutaj nie siedźcie w mentalnej klatce. To jest rada od kart. Nie siedźcie w tej mentalnej klatce w ósemce mieczy, tak? Bo wy się sami blokujecie, wy macie jakieś negatywne myśli, negatywne spojrzenie na rzeczywistość, a to w ogóle nie ma odzwierciedlenia w tym, co się dzieje, kochani. Bo to, co jest w waszej głowie, niekoniecznie ma odzwierciedlenie w rzeczywistości, tak?
Także spójrzcie też na to z innej perspektywy. Zobaczcie, że jest to zupełnie inaczej niż Wam się wydaje. Tutaj faktycznie warto się postarać, warto po tutaj tej drugiej osobie okazać więcej zainteresowania, więcej uczuć. Więc kochani, myślę, że gdzieś Was to połączy. Osoby, które gdzieś tam czują, że to jest naprawdę toksyczne, że nie warto w tym siedzieć, kochani, to czas się uwolnić i ruszyć po coś nowego, tak? Odpłynąć na te spokojne wody, tak, tak zwane. I tu możecie kogoś nowego poznać. Ja widzę w Waszych kartach byka, pannę, koziorożca, ryby, raka. Może też skorpion tutaj jest. Takie energie. Także kochani, trygon ziemi, trygon wody, tak? Znakami zodiaku nie należy się, się sugerować, natomiast jeżeli ja coś tutaj widzę, to zawsze o tym mówię. Ja Was oczywiście, kochani, zapraszam do czytań prywatnych, bo wtedy zrobię takie czytanie partnerskie na miłość, na relacje i sprawdzimy u Was, jak to jest, tak? Gdyż to czytanie jest ogólne, no to tak jak mówię, nie dla każdego. Zapraszam też Was, kochani, na rytuały miłosne, na rytuały separacyjne, no i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku, także zajrzyjcie do mnie, dział karty społeczność, tam są zdjęcia, opisy i wybierzcie odpowiednią dla siebie bransoletkę, ona działa jak osobisty amulet, a zwłaszcza teraz w wakacje pięknie te bransoletki się prezentują, także warto, kochani, sprawić sobie prezent. Trzymam za Was kciuki, życzę Wam dużo miłości, wspaniałych wakacji. Pozdrawiam serdecznie, ściskam.